Hej, hej, z tej strony NoMiCat, a ja witam Was w kolejnym odcinku ze Skytecha. Przy okazji na samym samiuśkim początku przypominam o zostawieniu łapeczek w górę i komentarzy i subskrypcji oczywiście, jak jesteście tutaj nowi. To bardzo wspomaga i buduje naszą małą, ale może już niedługo wielką społeczność. Ja, jak widzicie, w ekwipunku jestem przygotowana do tego, żeby zrobić nasze runy z botanii. I przy okazji właśnie możemy sobie wziąć różdżkę z botanii, gdziekolwiek ją mamy. O tutaj. I przy okazji przenieść nasz mana spreader właśnie na ten altar. Ja tylko pozwolę sobie poczekać, aż właśnie znikną przedmioty. No i teraz możemy zacząć działać. Klikamy mana perłą. Klikamy 5 i będą się robić. Ja daję tutaj węgiel przy okazji. A tutaj mamy charcoal. Przerobiłam trochę drewna właśnie w naszym piecyku z, jak on się nazywa? Tinkersa. I przerobiłam właśnie nasze drewno na charcoal. Więc teraz możemy na spokojnie poczekać na nasze runy. Tutaj będzie się na spokojnie energia wysyłać. Jak widzicie, na naszej runie to już się ładuje. Więc będziemy sobie co jakiś czas to odbierać. Drugą rzeczą, którą bardzo bym chciała zrobić, to są nasze właśnie okulary. Przy okazji nie musieliśmy robić tego naszego brass ingotu, tylko wystarczyło właśnie nasz alchemical brass ingot, który wykonywaliśmy z irona, żeby właśnie móc wykonać nasze thaumium ingot. Więc mamy goggles of reviling, tak? No i możemy sobie je założyć. I teraz jak spojrzymy się tutaj, choć teraz chyba nie, bo tutaj nic w piecyku nie ma, ale jakbyśmy tutaj coś zrzucili i spojrzeli właśnie na nasz piecyk, to tutaj by nam się pojawiło, co aktualnie znajduje się w tym piecyku. Aha, wypuściłam bąbelki z wodą. <laughs> Okej, no nic się nie stało takiego. Napełnimy to po prostu kolejną wodą i sprawa z głowy. Straciłam niestety jedno wiaderko ze względu na to, że wrzuciłam je przez przypadek do naszego crucibla. No i się spaliło. Trudno się mówi, takie jest życie. Co dalej byśmy mogli zacząć robić? No właśnie, musimy dojść do naszego Terra Steel Ingotu. To trochę w sumie potrwa, no bo jednak jest to dosyć duże wyzwanie. Ja bym sobie zrobiła jeszcze może kolejną platformę dla naszych botanii. Przy okazji będę wykonywać te runy i przy każdej takim odbiorze będę się z Wami łączyć ponownie. Więc ja tworzę naszą platformę. Aha, jeszcze wiem, co chciałam zrobić. Chciałam powiększyć naszą wyspę. Wcześniej Wam powiedziałam, że powiększamy wyspę za pomocą robienia questów. Niestety tak nie jest. Mamy tutaj upgrade'y.
A tylko ja je tutaj sprawdzę akurat, bo nie pamiętam, gdzie one są. Ale gdzieś tutaj są na pewno. Ulepszenia wyspy. No i tutaj mamy nasze upgrade'y. No i mamy właśnie powiększenie teamu, powiększenie wyspy, dostęp do East Settings, powiększony drop z mobów i mnożnik wzrostu roślin. Ja dałabym sobie dwie rzeczy. Na sam początek dałabym powiększenie wyspy. Idealnie. I dałabym sobie powiększony drop z mobów. Tak, raz sobie damy. No i może uda nam się jeszcze raz powiększyć naszą wyspę. Udało się. Więc jak widzicie, teraz borderu nie widać, bo wyspa już jest stosunkowo powiększona, a dopiero tutaj pojawia się nasz border. I możemy na spokojnie zrobić sobie nasze miejsce do naszej botanii. Jak widzicie, ta runa już jest do odebrania, czyli bierzemy nasz Living Rock, kładziemy, klikamy różdżką i mamy nasz Rune of Mana. Ok, to gotowe, więc robimy kolejną. Kolejna to będzie właśnie nasz Mana Steel, Mana Powder, Fishing Rod, czekajcie, Fishing Rod, Sugar Cane i Bone Meal. To chyba będzie nasz kolejny zestaw. Tak, oto nasza Rune of Water, chyba tak? Tak, dokładnie. Ona będzie się wykonywać. Ja tak jak mówiłam, o, ona tutaj bardzo szybko się wykonuje. Będę się z Wami łączyć, jak te runy będą już wychodzić po prostu. No, a w tym czasie będę budować naszą wyspę, więc do zobaczenia za chwileczkę. Dobra, niestety nasze runy zostały poza odcinkiem już wykonane, bo nie zauważyłam, że mi się po prostu nie nagrywa. No niestety nie nagrywało się i runy zostały wykonane. Zaliczyliśmy sobie naszego pierwszego questa tutaj z run. Jak widzicie, tutaj teren już też jest dobudowany, na razie ta wyspa. Później przeniosę ją na nasze schody. Przeniosłam również tu nasz petal, no ten nasz po prostu do botanii. Tutaj przełączyłam, żeby już się robiło to. Zrobiłam tam skrzyneczkę większą, żebyśmy pomieścili więcej itemów. I chciałam Wam powiedzieć, że przygotujemy się do tych run odnośnie pór roku, czyli nasze winter, autumn, summer i spring. Takie runy teraz będziemy wykonywać. Tutaj się mana po prostu zbiera. Ja się do nich przygotuję i widzimy się za chwileczkę. No niestety wielka wtopa.
Dobra, jedną z rzeczy, na niektóre niestety jestem zmuszona poczekać, jest nasz melon. Przy okazji wyhodujemy, nie, wykraftujemy naszą jedną z roślinek, które pomogą nam generować naszą manę, a mianowicie Rose Arcane. Arcana? Chyba tak. Ta oto róża pozwoli nam generować naszą manę za pomocą expa. Jest to bardzo przydatny kwiatuszek, zwłaszcza kiedy tego expa mamy pod dostatkiem, a ze względu na to, że mamy wypasiony mob grinder, tego expa zdecydowanie jest pod dostatkiem. A więc będziemy potrzebować dwa różowe płatki, dwa fioletowe i jeden jasnozielony z tego co widziałam. Tak, jeden jasnozielony i dwa fioletowe. Dobra, to mamy. Już jak widzicie, na inne runy też mam przygotowane rzeczy. W sumie możemy sobie zacząć robić już niektóre z naszych run. Na przykład taką runę, nie wiem, nie tą akurat wzięłam. O tą, czyli naszą jesień z Fire i Air. Okej, te rzeczy dajemy na nasz piedestał i ta runa będzie się już wykonywała. Ja zaraz sobie tylko przestawię nasz tutaj spreader, który wysyła nam promienie ze względu na to, że no nie jest właśnie na wykonywanie naszych run, tylko na zbieranie się w mana poolu. Dobra, teraz już będą się wykonywać, jak widzicie, zielony pasek w kółeczku naszej runy już idzie, więc wszystko jest ok. Prawie zdeptałam melona. Niestety zimowego również nie wykonamy, ze względu na to, że potrzebujemy cake, a do cake'a potrzebujemy naszego mleka, a ja nie mam krów. A tutaj, jak widzicie, jest śnieg, bo nasze Pure Daisy przerabia nam z wody na śnieg. O, tutaj widzicie. Więc zrobiłam sobie takie prowizoryczne zamknięcie, żeby ta woda się nie wylewała. No i pozyskaliśmy z tego nasz śnieg. Okej, te narzędzia mogę schować, slaby już mogę zniszczyć. I schowamy je również. No i przejdźmy do zrobienia naszego kwiatuszka. Będziemy potrzebować te oto rzeczy. Napełniony nasz altar, czy cokolwiek to jest. I mana, mana, Rune of Mana. Taki będziemy potrzebować i oczywiście jedno nasionko na zakończenie naszej tutaj, nie wiem, inkantacji, czy naszego, jak to się mówi, No wiecie, takiego magicznego eksperymentu. No nie pamiętam, jak to się mówi, ale mamy nasz Rose Arcana, dzięki czemu będziemy mogli produkować więcej energii za pomocą naszego expa. Jak widzicie, wchodzę w nią i ona masakrycznie szybko zabiera ze mnie expa, a promień naszego spreadera nie przestaje działać. To jest bardzo duży boost, bynajmniej na początek. Takich kwiatków można zrobić sobie więcej. One oczywiście kosztują naszą manę, ale ta mana zwraca się z naszego expa, więc jest to takie nieskończone kółeczko, które działa w bardzo dobry sposób. Ja jeszcze przy okazji tylko sprawdziłam, czy rzeczywiście się nagrywa, ale wszystko się bardzo ładnie nagrywa, więc bardzo się z tego cieszę. I mamy naszą pierwszą runę. O, przy okazji one się nie niszczą. Fajnie to wiedzieć, bo w sumie nie wiedziałam, że one się nie niszczą. Dobra, więc robimy nasz summer, akurat nie zrobimy, bo nie mamy melona. O tym już zrobiliśmy, więc robimy spring. Potrzebne są nasze 3 sadzonki i wheat, czyli nasze zboże. I przy okazji jeszcze co? Ogień i woda. Ogień i woda. Okej. Dane są tutaj, więc będą się już wykonywać. Ja sobie tu postoję, ze względu na to, że arbuz tutaj się i tak, i tak robi. A tutaj będę oddawać przy okazji expa. No i może potem poczekam na krówki. No nie wiem, zobaczymy. No akurat z tymi krówkami to będzie najciężej, bo tak jak czekałam bardzo długo na kury, to teraz niestety będę czekać tyle na krowy. <laughs> No ale cóż, trzeba to trzeba. Runa się wykonuje, zaraz ją sobie zbierzemy. Ja wstawię następną, jak się zrobi nasz melon. No i będziemy widzieć się za chwileczkę. Okej, mamy te runy. No to do zobaczenia. Dobra, na razie póki nasze krówki ani melon się nie respią, to postanowiłam, że zaczniemy może pszczółki, bo z pszczółkami też będziemy musieli pójść do przodu ze względu na to, że jak popatrzymy sobie dalej na naszą botanię, to do naszego Terrestrial Plate'a będziemy potrzebować właśnie nasz Carpenter, no i Hardened Casing. No to droga inwestycja i dużo diamentów, więc będziemy również musieli zrobić automatyczne przesiewanie. Ale póki co może chociaż zacznijmy z tymi pszczółkami, żebyśmy mieli jakiś wstęp, no bo wiecie, jak to jest. Często po prostu questy niektóre są pomijane, a żeby iść dalej, niestety musimy korzystać z praktycznie wszystkich drzewek po kolei. Więc robimy pierwszy nasz questik w pszczółkach.
Mam nadzieję, że zaraz nam się zaliczy. Oczywiście będą to rewardy piątego stopnia. Mam taką nadzieję, tak? Tak, dobrze powiedziałam. Rewardy piątego stopnia. Ja przy okazji dałam tu jeszcze trawę, żeby ona się tutaj rozrosła. W momencie, kiedy ona się rozrośnie, zniszczę tam drzewka i może jeszcze tam będzie szansa na zrespienie naszych krówek. No bardzo nad tym ubolewam, że nie chcą się one zrespić, no ale to nie każdy ma po prostu szczęście. Będziemy musieli zrobić nasz Thermionic Fabricator z golda, szkła i skrzyneczki. Nie mamy golda, w sensie nie mamy szkła. Szkła, tak. Szkła nie mamy, więc będę musiała zrobić szkło. Może weźmiemy 32 i po prostu przerobimy te 8 bloków. Niech nasze Pure Daisy tutaj pracuje i przerabia nam nasze szkło. Przy okazji przygotuję crafting. No nic skomplikowanego akurat, ale poczekamy na szkło. Dobra, i będziemy potrzebować zrobić nasz Centrifuge i Carpenter. Centrifuge, z tego co pamiętam, będzie nam potrzebny do, tak właśnie, do naszych honeycombów, ale przydałyby nam się też jakieś ule. Mushroom farm. Ja nie bardzo w ogóle w jakiekolwiek bym powiedziała tutaj modyfikacje, bo i Thaumcrafta, i Forestry, czyli naszych właśnie pszczółek, no nie bardzo ogarniam. Zobaczmy sobie Forestry. I co my będziemy tutaj musieli zrobić? Popatrzmy sobie jeszcze w nasze questy. Carpenter. Co robi nasz carpenter w ogóle? O, szkło się przerobiło. Jak zwykle się <laughs> przestraszyłam, bo to dosyć straszny dźwięk. No i dobra, nasz carpenter na pewno będziemy musieli zrobić, bo jak widzicie, wykonuje się w nim niektóre nasze craftingi, inne, lepsze albo gorsze. Też zależy, przy pomocy też wody, więc akurat carpenter będzie nam potrzebny bardzo. Dobra, bierzemy nasz kilof i niszczymy szkło. Ok, wrzucamy i dajemy je tutaj. Z tego, co mi się wydaje, ten Thermionic Fabricator, on potrzebuje w ogóle prądu. Tak, zresztą możemy go postawić i zobaczyć. Tak, on potrzebuje prądu, więc będziemy musieli też coś pod prąd wykonać.
Zobaczmy, co tutaj jest z naszych pszczółek. Tu są farmy jakieś. Tu mamy ule. Apiary. Apiary to akurat by przydało się zrobić. Tylko że to potrzebujemy w Carpenterze, a Carpenter tworzymy z Work Table, a Work Table z książki, craftingu i chesta. No to akurat nie takie złe. A Bee House? Bee House to już z miodu potrzebujemy. Okej, więc będziemy musieli na razie Carpenter, Seed Oil, a do Seed Oil będziemy potrzebować Squeezera. No czyli będziemy potrzebować też robić Squeezer. Okej, dobra, to zróbmy na początku Squeezer, zróbmy to po kolei. Na spokojnie robimy sobie Squeezer. A zobaczmy nasz Squeezer, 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 gdzie jesteś? A tu jest Carpenter, a ja potrzebuję Squeezer. A Squeezer robimy z tinu i naszego szkła. Tutaj też będziemy potrzebować go, więc nie ma najmniejszego problemu z tym. Szkło i tin. Czy ja mam w ogóle tyle tinu? No mam. Ale niewiele więcej bym powiedziała. Dobra, mamy squeezer. Jest i nasz squeezer. Czy squeezer również potrzebuje energii? Oj, potrzebuje. Z tego co widzę, to potrzebuje. Ale zniszczmy go sobie, bo zaliczymy go do questa. Oczywiście. Okej, mamy. Czy tutaj w ogóle jest coś, czego możemy pozyskać energię? O, to jest pytanie. No nie wydaje mi się. Będziemy potrzebować jakiś energy generator. I zobaczmy, co mamy tutaj do wyboru. Może lepiej wpiszę po prostu generator. Generator. Więcej opcji nam po prostu wyskoczy. Coal generator. Coal generator jest jeszcze za drogi zdecydowanie, bo będziemy do niego potrzebować immersive'a. Portable, nie, nie, nie. Ten survival generator będzie dosyć prosty, ale do niego potrzebujemy piecyk, a do tego też potrzebujemy immersive'a.
Więc na razie chyba nie ma jak pozyskać naszej energii, z tego co mi się wydaje. No ale dobra, mamy parę questików do przodu. O, w ogóle tego nie zaliczyło mi jeszcze. Więc szybciutko sobie wezmę, niech to zaliczy się na spokojnie. Czy melon już urósł? Melonie, melonie, czemu ty nie chcesz w ogóle rosnąć? Przecież masz wokół siebie tyle miejsca, a ty nadal nie chcesz urosnąć. Okej, dobra, no zaliczasz się? Dobra, zaliczył się. Więc możemy sobie na spokojnie odebrać nasze wszystkie questiki. Mamy checkmark, to loot bag. O, mini bag! Dostaliśmy mini bag! Jej, ale fajnie, będziemy mogli więcej itemów przenosić i nosić je razem ze sobą. To akurat są fajne te rewardy, więc fajnie by było coś fajnego dostać. Za dużo słowa fajnego. Akurat dostaliśmy irona, copper, no to takie bym powiedziała. O, Bronze Electron Tube, to akurat jest fajne, bo też nam się zaliczył quest przy okazji. No i dostaliśmy nasz Night Slime, który aktualnie nie jest nam potrzebny. No ale dobra, wszystkie sztabki lądują tutaj. Nasz mini backpack oczywiście ląduje z nami. No i co, ja sobie pochowam tutaj może, o, właśnie takie rzeczy jak te. A nie, nie mogę. Mogę, nie mogę? Chyba nie mogę. No nie wiem. Aha, bo to jest... To nie jest mini backpack, tylko to jest mining backpack. Okej, dobra, to już rozumiem. Ale to mining backpack do niczego nam nie jest przydatny akurat. No trudno się mówi, nie doczytałam. Mój błąd. No ale tak też również bywa. Dobra, dwa sandu. Tutaj ląduje jeszcze do mojego ekwipunku. No i ten nieszczęsny melon. No nie wiem, co z tym nieszczęsnym melonem zrobić, no bo nie chcą mi się pojawiać stworzonka, takie jak na przykład krówka. Okej, mamy to run part 1, więc to akurat możemy też sobie zaliczyć. Dostaliśmy osmium i nasz Rose Arcana i dostaliśmy Mystical Brown Petale. No to akurat takie, bym powiedziała, użyteczne, użyteczne. Znaczy petale, no bo osmium to póki co nie są użyteczne. No ale dobra, możemy zrobić jeszcze z naszego pierwszego drzewka nasz autosifter. To by się przydało bardzo zrobić, bo to by nam dużo ułatwiło. Chyba mamy 3 pistony.
Akurat mamy 3 pistony. Mam nadzieję, że mogą być różne, że nie trzeba tych samych pistonów. Zaraz zresztą się przekonamy. Potrzebujemy również iron geary. A żeby wytworzyć nasze iron geary, musimy sobie stworzyć chyba drewniane geary na sam początek. Więc sprawdźmy to, tylko nie z tej strony. A z drugiej, bo musimy wykopać najpierw jakieś drewienko. Dzisiaj taki, bym powiedziała, trochę nudniejszy odcinek, ale mam nadzieję, że taki również Wam się spodoba. Są rzeczy, które po prostu trzeba wykonać, a czasem też takie luźne odcinki się przydają. Czy my możemy wykonać wooden geara? Wooden gear mamy. A, z patyków. Okej, dobra, wykonujemy nasz wooden gear. Ja dam do przepalenia golda. No i zrobimy nasz, jak to się nazywa? Nasz pattern na geary. No to jest ważne. Akurat teraz, bo potrzebujemy zrobić trochę ironowych gearów. A w sumie to 4. No i dobra, i hoppery. Hoppery to też akurat nie powinien być najmniejszy problem. Ja sobie szybciutko wezmę tutaj żelazo. Tworzymy blok. Aha, tworzymy miejsce, ale jeszcze nie mamy skrzynki. I będzie mi potrzebne więcej drewna niestety. No, będę musiała poza odcinkami trochę posiedzieć i pozbierać naszego drewna. No bo go nie mamy po prostu, więc mus to mus. A mamy kolejny hopper. Tutaj powinniśmy mieć jeszcze drugi, tak idealnie. A tutaj jeszcze sadzonkę odłożę. No i tylko jeszcze zostały nam nasze ironowe geary. Czy tutaj już się przerobił? Przerobił, więc klikamy. Oho, chyba nie klikamy. No, coś jest nie tak. A, no geary. A, mogę stone'owego, ale chyba nie mogę... Ale chyba nie mogę naszego drewnianego. No dobra, to idziemy wykonać w takim razie stone'owego. To nie za dużo roboty. 4 stone'a, albo w sumie kobla chyba, bo stone'em może nie zadziałać. Nie, zadziałało, więc wszystko jest ok. Kładziemy go tutaj, zalewamy i będziemy mieli naszą formę.
Przy okazji zostanie jeszcze 2 golda. 2 golda szybko ląduje tutaj w naszej formie, żeby się nie połączyło z ironem. No i dobra, i mamy Gearcasta. Przy okazji zaliczone zadanko z Tinkersa, no bo trzeba. No i dostaliśmy Rotten Fleshe, ale mi to nagroda. <laughs> Niesamowite, bym powiedziała. Jak widzicie, w ogóle tutaj jest prawie pełne już nasze miejsce do no, z mobkami, co nie? Tutaj oczywiście są rzeczy, które no nie są posegregowane po prostu. Ten węgiel na przykład w całości możemy zabrać. No i nasz redstone, bo to są surowce, które nam się przydadzą tutaj, a nie tam. Dobra, jest ok. Idziemy wylewać giry. Powinno być ok. Więc robimy 4 giry i zrobimy nasz właśnie autosifter, a potem zrobimy nasz automatyczny tutaj sieve, po prostu automatyczne sieve. Ok, ale jak tylko to wykonamy, no to już niestety odcinek będzie się kończył. O, mamy naszego melona. Fantastycznie, bym powiedziała. Bo dzięki temu możemy tutaj postawić nasze itemy do summer, czyli naszego letniej runy, earth i powietrze. Okej, ona się robi tutaj, zaraz postoję i wyciągam z siebie trochę expa, żeby dać manę kwiatuszkowi. No i powinna się zrobić ekspresowo. No to fajnie, będziemy już mieli prawie wszystkie runy, no bo jeszcze tylko to nieszczęsne mleko, ale z tym mlekiem poradzę sobie poza odcinkami. No i co? No i zostanie nam ta winter, potem tier drugi, ale właśnie do tieru drugiego będę potrzebować już sporo diamentów, zaraz Wam to zresztą pokażę. Tak, do w sumie części trzeciej. O, będziemy potrzebować dużo diamentów, bo są tu w sumie sama Mana Diamond, więc nie wiem, czy poza odcinkami nie wykonam też więcej tych kwiatuszków, żeby ta mana jednak szybciej się zbierała, bo na razie jest to dosyć powolne. No ale dobra, mamy większość itemów już w sumie wykonanych. Mamy również nasze Iron Geary. Lecę tutaj i oto bardzo ważne pytanie, czy zaliczy nam? Tak, mamy nasz autosifter. Bardzo fajnie. Ja przy okazji do tego autosiftera, bo on jest z modyfikacji Ex Nihilo, Chciałam zobaczyć, o właśnie, będziemy jeszcze potrzebować wykonać Stone Axle i Water Wheel. A Water Wheel będziemy musieli, no, naszego Immersive'a zacząć, więc dalej będziemy musieli pociągnąć z Terra Steel Ingot, bo tylko to odblokuje nam właśnie ten quest. No więc okej, runa się zrobiła, zrobiliśmy autosifter, odbierzemy jeszcze nasz reward. Blank pattern to akurat fajnie. No i co, ja na dzisiaj będę kończyć. Mam nadzieję, że oglądaliście, że byliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!